Te Deum laudamus.
Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Wposłudze. Na początku tradycyjnie się pomodlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Jezu Chryste, prosimy Ciebie z całego serca, spraw, aby długość i jakość tego programu była zgodna z Twoją przenajświętszą wolą, a nigdy z naszą wolą. I aby zawsze była na chwałę Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej, a nigdy na chwałę naszą, teraz, na zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szanowni Państwo, dzisiaj temat jeden, który Was bardzo zdziwi, ale bardzo ważny. I dwie inne informacje. Zaczynamy od tego, co najważniejsze. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, a mianowicie pierwsze podaję słowa Pana Jezusa z wczoraj. Dzisiaj dodane troszeczkę z wczoraj, kierowane do Was bezpośrednio. Tradycyjnie mówię, bo zadajecie później mnóstwo pytań, żeby to mówić o tym, to mówić o tamtym. Pan Jezus mówi, co mówić, a wielu z Państwa później sami chcecie redagować to, co Pan Jezus mówi. No to jest w ogóle niepoważne całkowicie. Z Waszej strony trzeba się modlić o światło Ducha Świętego. To będziecie wiedzieli, że jest to od Pana Jezusa, od Matki Bożej, od Boga Ojca, od Ducha Świętego, a nie od jakiegoś Zuluguli. I kochani, tradycyjnie zaczynamy pierwsze, najważniejsze, to Słowo Boże. Pan Jezus mówi bezpośrednio do nas wszystkich. Drogie dzieci, dziękuję Wam za modlitwy, posty i ofiary. Nowenna pokutna trwa i przynosi piękne owoce. Dziękuję Wam też za składki na organizację dzieła Bożego, które niebawem ujrzycie. Tak jak oznajmiłem Wam przez Grzegorza już dawno temu, od 1 lipca w Polsce Polacy nie zarażają się koronawirusem. Zarażają się tylko obcokrajowcy. Nie wierzcie statystykom podawanym w mediach. Niebawem nastąpi ogromny przełom w Polsce. Trwajcie we mnie, a ja trwam w was. Módlcie się i pokutujcie. Mały sąd Ducha Świętego jest blisko. Kocham was i błogosławię dłonią Grzegorza. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.
Wasz Król i Zbawiciel Jezus Chrystus. I Pan Jezus jeszcze podaje również ważną informację. Jutro o 16 koniec wpłat, a więc kochani, jutro do godziny 16, jeszcze raz powtarzam, tak jak Pan Jezus mówi, koniec wpłat. Do godziny 16 koniec wpłat. Pieniędzy na to dzieło Boże będzie wystarczająco. Każdy, kto wpłacił kwotę lub miał choćby taki zamiar z serca płynący, ten będzie miał współudział w tym Bożym dziele. Jakie to Boże dzieło? Na tą chwilę wam powiedzieć nie mogę. Rozliczenia będą co do grosza. Faktury, wszelkie paragony i wszystko to, co nabywalne, a za te pieniądze musi być nabywalne, to będzie wam przedstawione. Pan Bóg doskonale wie i wszyscy wiedzą, że winno się to odbyć z funduszy państwowych, z funduszy kościelnych, ale odbywa się to wszystko z woli ludu, z woli nas wszystkich, tak samo jak i odbywało się wszystko z woli ludu wtedy, kiedy była intronizacja i koronacja, intronizacja przez Boga Ojca Pana Jezusa w niebie, koronacja na ziemi. Przypominamy Błonie w Krakowie i później przypominamy 20 luty i tamte zadania, któreśmy wykonywali. To jedno. Drugie, kochani, gwoli wyjaśnienia. Bardzo serdecznie Was proszę, ja już jestem w sumie na to przyzwyczajony od dawna, ale nie rozumiem co niektórych ludzi, bo oglądacie od 2 lat i od 2 lat po każdym odcinku bluzgacie. Nawet jakbym opowiadał o tym, jak się gotuje zupę grochową, to byście bluzgali. Bluzgacie tylko po to, żeby bluzgać, bo takie wasze hobby i tak was zły ciągnie. Proszę was z całego serca, nie odpowiada wam. Weźcie Pismo Święte, poczytajcie Pismo Święte, pomódlcie się, idźcie na mszę świętą, przestaniecie bluzgać na kogokolwiek. Zobaczycie. Bo ci ludzie, którzy mają światło Ducha Świętego, idą drogą Bożą, jakoś nie bluzgają. I średnio tak na 1000 maili, które przyjdzie po każdym odcinku, czy tam powiedzmy tam 400-500, to jest takich 10-15 takich bluzgaczy, objeżdżaczy, którzy po prostu piszą po to, żeby pisać, bo im się to nie podoba, bo im się to nie podoba. No kochani, przyjmuję to, co wam się nie podoba, ale robicie, naprawdę atakujecie wolę Bożą. Niebawem to ujrzycie. To wam mówię szczerze, otwarcie, zobaczycie. Pan Bóg tych pieniędzy do siebie nie bierze, ja tych pieniędzy do siebie nie biorę. Suma jest bardzo duża, rozliczenie będzie, jaka to jest suma. Nie będzie podane w tym programie, ponieważ Pan Jezus jeszcze nie mówił, aby podać w tym programie dzisiejszym.
Natomiast takiej sumy, kochani, to przypuszczam, że no, nie wiem, czy moje osiedle, na którym mieszkam, a mieszka tutaj parę tysięcy osób, czy dałoby radę tak od tak zebrać, że tak powiem, w jeden dzień. Także tak to wygląda. I teraz, kochani, najpierw Wam przytoczę słowa, informacja od pani Haliny Marii, która zajmuje się w domach modlitwy świętego Jana Pawła II informacjami dla Polski Zachodniej. Zresztą możecie zawsze tam wejść, tam możecie przeczytać wszelkie informacje. Ja grzecznościowo przeczytam tylko te słowa, które mi pani przysłała na maila. Informacja dotycząca święta Boga Ojca. Przypominamy Wam, pierwsza niedziela sierpnia, czyli drugiego, ale dla tych mocno kochających Pana Boga każdy dzień, każdy siódmy dzień miesiąca to święto Boga Ojca. Kochani, podana wcześniej informacja o rekolekcjach w Niepokalanowie jest nieaktualna. Dlatego domy modlitwy Jana Pawła II zmieniają miejsce uroczystości Boga Ojca w dniu 2 sierpnia będącego roku, które odbędą się na Wzgórzu Wyszkowskim w miejscowości Turzyn, tuż przy samej trasie F8 na Białystok. To jest na ziemi mazowieckiej i jest tam taka grupa dosyć spora, modlitewna, ku czci właśnie Boga Ojca. Wspólnota ta, gdzie jest również w tej wspólnocie, nie wiem, czy przewodzi tej wspólnocie, czy jest w tej wspólnocie pani, która jest rodziną do zmarłego księdza kardynała Wyszyńskiego, sługi Bożego, błogosławionego, jak dla mnie już. Ale to Pan Bóg przecież mówi, kto jest święty, kto błogosławiony. No jak jest w niebie, no to już oręduje jako święty, prawda? Natomiast jest to rodzina kardynała Stefana Wyszyńskiego. Ta pani otrzymuje przekazy i właśnie tam, na tamtej ziemi miało powstać jak gdyby centrum Boga Ojca. I teraz dalsze informacje. Modlitwy rozpoczynają się w tym dniu o godzinie 12 przy grocie Boga Ojca na wolnym powietrzu pod chmurką, w polu, gdzie Bóg Ojciec wybrał miejsce na świątynię ku jego czci. Stoi tam 14-metrowy krzyż z napisem Miłosierni Ojciec i Syn, oto zbawienie ludzkości. Po modlitwach będzie sprawowana msza święta dla uczczenia Boga Ojca. Na zakończenie późnym wieczorem może odbyć się spotkanie ze wspólnotą ku czci Boga Ojca z Wyszkowa, która tę uroczystość organizuje i nas zaprasza, bez ograniczeń co do ilości miejsc, ale i bez wygód. W związku z tą zmianą wszystkich, którzy w swoim sercu są wezwani, aby wspólnie uczcić Boga Ojca, a tych, którzy nie mogą dojechać, ale również bardzo mocno w sercu to czują, bo my to od lat bardzo mocno w sercu czujemy i zawsze święto Boga Ojca obchodzimy, nie tylko drugiego, ale również każdego siódmego. Ze względu na naszą posługę nie jesteśmy pewnie w stanie dojechać, choć być może Bóg Ojciec powie, jedźcie również i tam, to po prostu duchowo są w jedności duchowej, łączą się duchowo, w jedności duchowej się modlą i zawsze to święto Boga Ojca uroczyście obchodzą ku czci Boga Ojca. Prosimy o indywidualne zorganizowanie się samochodami, jednak dla utrzymania kontaktu i wzajemnej pomocy o podróżowaniu podajemy kontakt dla wschodniej Polski, części Polski to jest Domy Modlitwy Jana Pawła II, a dla zachodniej części Polski pani Halina Maria, telefon 507 015 737. Tę pielgrzymkę, jej wszystkie modlitwy, uwielbienia i trudy poświęcamy Bogu Ojcu dla ustanowienia przez kapłanów oficjum w pierwszą niedzielę sierpnia jako święto Boga Ojca, Boga Najwyższego dla wszystkich swoich dzieci na mazowieckiej polskiej ziemi, ukochanej ziemi Matki Syna Bożego. Tutaj bym powiedział, że Matka Boża ukochała całą Polskę, w szczególności jako swoje królestwo. Tam pod krzyżem wszyscy zanurzamy w ranach Jezusa Chrystusa wszystkie te prośby. A potem, aby łaska Boża rozlewała się na całą kulę ziemską, aby Kościół Chrystusowy wielbił, czcił i sławił Boga Trójjedynego w bóstwie i człowieczeństwie, bo taka jest wola z tego wybranego miejsca, do którego sam Bóg nas zaprasza. Halina Maria z Panem Bogiem. A więc, kochani, drugiego, kto może, zbiera się w samochody, czy w autobusy, czy inną komunikację i jedziemy do Wyszkowa. Na ziemię mazowiecką, tam są rzekomo 3 hektary ziemi wykupione właśnie pod to miejsce i jedziemy uczcić święto Boga Ojca piękną mszą, modlitwami, uwielbieniem. A muszę Wam powiedzieć, że być może w ten dzień jeszcze nastąpi również i piękny przełom, przepiękny, na który czekamy zawsze latami, no ale tak to musi być. Natomiast to, na co zbierane są te fundusze, to kochani, jeszcze pragnę Wam powiedzieć, że w kolejnych odcinkach programu powiem Wam, w którym miejscu będzie msza święta za wszystkich tych dobrodziejów, którzy wpłacili choćby grosz na to dzieło, które powiedzieliśmy, na które są zbierane pieniążki. Kochani, ponieważ Pan Jezus powiedział o temacie wolnym, chciałbym Wam przytoczyć słowa Pana Jezusa i Matki Bożej. Jeden z naszych modlitewników, z których się modlimy.
Zaraz wam przytoczę. <clears throat> Kochani, bardzo wielu z was, myślę, że można już spokojnie policzyć to w około 1000, może 2000 osób, pisze o swoich problemach rodzinnych. Są to problemy nie tylko duchowe, ale również problemy takie psychologiczne stricto. Kochani, no gabinetu ja nie prowadzę w tym momencie i nie udzielam się w tym momencie z terapią. Chyba że jakiś tam znajomy gdzieś tam zadzwoni, to ewentualnie mogę pomóc. Natomiast powiem wam tak, tak jak już mówiłem zawsze i nawet w tych pierwszych odcinkach, cała psychologia, filozofia, psychoterapia i wszystko to, co Boże Przenajświętsze, jest zawarte w Piśmie Świętym. Ja wam z Pisma Świętego nie recytuję wszelkich treści, ponieważ uważam, że byłoby to jakieś, nie wiem, przechwalanie się i tak dalej, bo i tak, i tak nieco niektórzy uważają, że jak człowiek coś powie, to to jest przechwalanie, samolubstwo i pycha i tak dalej. Jak człowiek przeczyta słowa Pana Jezusa, które ma przeczytać, to uważacie, że jest to pycha. To jest niepojęte, co się dzieje, jak diabeł podzielił Polskę po prostu. My jesteśmy państwem rzymskokatolickim, ale w jakim sensie w tym momencie? Pomyślcie o tym. Pomyślcie. Bo kiedy my wracamy na przykład ze mszy świętej z kościoła o godzinie 8, jedziemy na 7, to ludzie biegają, bo już ciepło się zrobiło, więc krótkie majtki, krótki rękawek i biegają. Ale jakby się zapytało takiego człowieka, czy pójdziesz, poświęcisz tą godzinę Panu Bogu, pójdziesz do kościoła na mszę świętą, a nie, gdzie tam on nie wstanie, gdzieś tam na 7, gdzie na 7 tego, no ale ma inne godziny, na 20 też nie pójdzie, na 18, na w południe też nie pójdzie, woli iść na imprezę, później woli pobiegać i tak dalej. No zobaczymy kto gdzie, jak daleko pobiegnie i zobaczymy, kto się będzie na końcu z tego wszystkiego śmiał, kto będzie miał z tego radość, kto będzie na kogo bluzgał. Kochani, a więc wracając, bardzo wielu z Was pisze o tych problemach, również problemach duchowych. I nie ma, myślę, silniejszej modlitwy. No wiadomo, że jest różaniec święty, jest różaniec do przenajdroższej krwi Pana Jezusa. One są niesamowicie mocne, odmawiane od serca. Każda modlitwa musi być odmawiana od serca. Trafiamy wówczas do serca Pana Boga bezpośrednio. Natomiast, kochani, wszystkim polecam lub prawie wszystkim polecam, czy ktoś mnie zaczepi gdzieś tam na mieście, czy gdzieś tam w innym mieście, czy gdzieś tam ktoś napisze, czy zadzwoni, koronkę do Ducha Świętego. Wielu również księży egzorcystów, jeden mój znajomy, taki ksiądz egzorcysta również, mówi, ja to tam twardo wszystkim zawsze koronkę do Ducha Świętego. Dlaczego? Bardzo często Pan Jezus wysyłał mnie w różne miejsca, czy to w domu, czy to przed Najświętszy Sakrament, modlić się za pewnych ludzi, czy za pewną osobę właśnie koronką do Ducha Świętego. I już po jednokrotnym odmówieniu koronki do Ducha Świętego, którą modlimy się również przecież na różańcu, z tymi dodatkami maryjnymi, to wtedy serce tego człowieka odwraca się na drugą stronę. Tak jak teraz mamy msze nowennowe, 9 kolejnych mszy, już właściwie te msze nowennowe się zmieniają. Pan Jezus nam skrócił nazwę tej mszy nowennowej, ponieważ ojciec przeor nie do końca taką długą nazwę chciał tam przyjąć, chciał namieszać. Pan Jezus powiedział, aby Duch Święty odwrócił serca ludzkie ku Panu Bogu i Matce Bożej. Czyli serca Polaków, tutaj oczywiście, narodu wybranego Jeruzalem. No i pięknie wam powiem, kochani, wszystko to się związuje i działa. Natomiast koronka do Ducha Świętego, ja wam tylko przytoczę krótko to, jak Pan Jezus matce przełożonej, bo to była siostra zakonna Katarzyna Vogel w Niemczech, jak Pan Jezus jej tą koronkę dyktował i co jej powiedział podczas objawienia. To były lata 30. To były lata 30. Droga duszo, prawie wszyscy ludzie utracili najwyższe dobro, Ducha Świętego. Stąd te ciemności na całym świecie, no i te bluzgania właśnie przez internet. Duch Święty jest wszędzie pomijany, a przecież nikt nie może nic uczynić bez Ducha Świętego. To też nie możesz mi, i teraz słuchajcie, kochani, to też nie możesz mi ofiarować wraz z Maryją i przez Maryję potężniejszej modlitwy jak koronkę do Ducha Świętego w imieniu wszystkich i za wszystkie dusze. To są słowa Pana Jezusa do siostry Katarzyny Vogel. Moje dziecko, nie jesteś w stanie pojąć tej wielkości, która się mieści w prośbach koronki do Ducha Świętego. Odmawiaj ją często i z wielkim nabożeństwem, a więc od serca i jak najczęściej, jak najczęściej, jak najczęściej. No powiem wam, że te osoby, które trwają, którym zaproponowałem tą modlitwę i trwają w tej modlitwie, mają spektakularne wręcz osiągnięcia duchowe w domu, jak tam się ludzie zmieniają u tych ludzi właśnie.
Jak oni się nawracają. Słuchajcie, ludzie, którzy ileś tam nie chodzili do kościoła przez długi okres czasu, nagle codziennie są w kościele Pana Jezusa, chcą przyjmować, co tydzień się spowiadają, kochają się wzajemnie, rodziny, dziegarki latały się, tłukli po prostu. Nagle się kochają wszyscy, są rodziną. Rodzina jest, jak Pan Jezus mówi, jednym sercem. Ta najbliższa rodzina, ludzie, którzy mieszkają ze sobą, ojcowie, matki, synowie, córki, to jest jedno serce. I wszyscy żyją tym jednym sercem właśnie. To jest najbliższa rodzina. I dalej Matka Boża o tym mówi, o koronce do Ducha Świętego. Kochani, jestem oblubienicą Ducha Świętego, wzywaj mnie jak tylko możesz często w koronce do Ducha Świętego. Te prośby, które są w niej zawarte, zostaną za moim wstawiennictwem w szczególny sposób wysłuchane przez Trójcę Przenajświętszą. Od razu cała Trójca Przenajświętsza, kochani, od razu cała Trójca Przenajświętsza działa właśnie poprzez koronkę do Ducha Świętego. Dlatego polecam wam niesamowicie, tak samo jak modlitwę o ochronę rodziny przez krew Pana Jezusa, całą tą modlitwę z tą częścią wstawienniczą, pierwszą taką z uwielbieniem i później przez krew Pana Jezusa, krwi Chrystusa biczowana tu, biczowana tu, biczowana tu, oczyszczaj, umacniaj, wzmacniaj, przepędzaj zło i tak dalej, i tak dalej. Kochani, polecam wam te modlitwy, tym bardziej na te czasy. Odpierajcie pokusy, odpierajcie wszelkie zło, odpierajcie te głupoty niepotrzebne. Zauważcie, jak ta telewizja kłamie. Jak telewizja kłamie, gdybym wam powiedział, kochani, co się dzieje, dlaczego oni cały czas mówią o tych wszystkich koronawirusach i tak dalej. A wielu ludzi takie informacje przecież ma, tylko są to informacje utajnione. To byście się, kochani, za głowę złapali. A wielu ludzi mówi, że wielu ludzi zna jeden przykład i tak mi powiedzieli znajomi całkiem niedawno, że pewien człowiek zmarł w jednej z miejscowości, nie chcę mówić jakiej, bynajmniej nie chodzi o Leszno, kawał drogi od Leszna, jeden człowiek zmarł na całkowicie inną chorobę w szpitalu. Co mu zrobiono? Bo się wygadała pewna osoba ze szpitala, na akcie zgonu wpisano koronawirus. Koronawirus. Chodzi o to, żeby ludzi po prostu zaszczuć, żeby ludzie się bali, żeby ludzie przede wszystkim złemu chodzi o to, żeby ludzie w Kościele Świętym podczas mszy świętej, sprawowania ofiary mszy świętej, żeby Pana Jezusa brali na rękę i na stojąco. O to im chodzi. O to im chodzi. A, bo tu większa higiena będzie, tu będę bardziej bezpieczna i tak dalej. Tak jak bierzesz, kobieto czy chłopie, Pana Jezusa na stojąco i na rękę, to piszesz na siebie wyrok. Piszesz na siebie wyrok. Wieczne potępienie.
Są to słowa Boga Ojca przecież. Zawsze Pana Jezusa na klęcząco i do ust. Tylko i wyłącznie. Ile razy mamy jeszcze o tym przypominać, kochani? Przypominamy o tym setki razy, tysiące i będziemy jeszcze setki przypominać, chyba że Pan Jezus powie już dosyć, bo zbliża się czas taki, gdzie wszyscy, którzy mówią słowa Boże, wszyscy ucichną. I wtedy Pan Jezus przyjdzie i Pan Jezus będzie wszystkich ludzi uczył. Zobaczycie, a te czasy są bardzo blisko. Dlatego dobry rachunek sumienia i spowiedź, kochani. Spowiedź. I pamiętajcie, jak traficie na mszę świętą, gdzie Pan Jezus jest odpowiednio długo adorowany, pobożnie, gdzie ludzie biorą Pana Jezusa na klęcząco i do ust, bo inaczej kapłan nie chce dać. I gdzie kapłan na końcu mówi, idźcie, ofiara spełniona albo ofiara została spełniona, to możecie tego kapłana całować po dłoniach, bo tak powinno być, bo to jest prawda. To nie jest uczta, to jest ofiara. Pan Jezus ofiaruje się na każdej mszy świętej. Każdej. I jak ktoś ma krzyż Boży jeszcze, kochani, i w krzyżu Bożym choroby, jedna rzecz. Krzyż Boży zawsze ofiarowywać, kochani, na tym stole liturgicznym, przed mszą świętą, powiedzieć: Panie Boże, Ty w krzyżu Bożym, Ty powiedziałeś, zaprzyj się samego siebie, weź swój krzyż i chodź za mną. Ja Ci powiedziałem, tak, Panie Boże, wziąłem krzyż, który mi dałeś, a w tym krzyżu te i te i te choroby, które ofiarowuję za dusze w czyśćcu cierpiące, nawrócenie się grzeszników, to i tamto. I ofiaruję Tobie, Panie Boże, tutaj na stole, na którym się odbędzie ofiara właśnie mszy świętej, jak również później w domu, kochani, możecie także ofiarować. Tymczasem niebawem nagranie z przepięknego miejsca, tu niespodzianka, dowiecie się niebawem. Jak Bóg da, będzie taka wola Boża, to do tego dojdzie. Tymczasem niech Was Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia.